I ta woda z siłą wodospadu spadałaby kilkadziesiąt metrów na dół. I teraz widzisz, kolejna zagadka, bo oczywiście tak było, zanim to sztuczne wzgórze powstało. Tak się zdarzało raz na dwadzieścia, na trzydzieści lat przychodziło takie oberwanie chmury, woda spływała, wodospad się tworzył, no i co?
Mhm.
I nic, tak? Nie, nie trzeba było niczego się obawiać. A tutaj nagle trzeba było zrobić sztuczne wzgórze, żeby te wodospady zatrzymać. No bo w tym momencie, jak zrobiono to sztuczne wzgórze, to taka woda przychodziła i ona wsiąkała w to wzgórze. Wiesz, i zanim spłynęła, jak to woda spłynęła ostatecznie w dół, no to już nie spływała jako wodospad, tylko tam sobie ciurkała po ścianach, to już nie był wodospad. Więc chodziło o to, żeby nie było wodospadu. No to dlaczego ma nie być wodospadu? O co tu chodzi? Ano chodzi o to, że jak siła wodospadu, ta woda spadająca z kilkudziesięciu metrów, to jest, ma swoją siłę, prawda?
Mhm.
Jak uderza w naturalne zbocze, no to by zrobiła tam, mogłaby coś uszkodzić.
Zniszczyłaby to.
Naturalnej skały nie uszkodzi, ale o to chodziło, że zrobiono tam coś, co ona mogłaby uszkodzić.